Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku naszych zajęć umuzykalniających. Dzisiaj będziemy ćwiczyć grę na marakasach do piosenki Dzwoneczkowy kulig z partytury rozpisanej na dwa instrumenty. Najpierw posłuchajcie, jak piosenka zagrana na marakasach brzmi w całości.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Jak widzicie, partia marakasów jest dosyć trudna, szczególnie tutaj pod koniec piosenki. Zacznijmy od pierwszej zwrotki naszej piosenki. Ja będę wskazywać, a Wy przygotujcie Wasze marakasy i grajcie razem ze mną. Uwaga!
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka.
Spróbujmy zagrać pierwszą zwrotkę jeszcze raz.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka.
Zagrajmy teraz drugą zwrotkę. Pamiętajcie, że brzmi ona tak samo jak pierwsza, ponieważ mamy tutaj znak repetycji. Uwaga!
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram.
Spróbujmy zagrać drugą zwrotkę jeszcze raz.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram.
Teraz spróbujemy zagrać trzecią zwrotkę, która jest odrobinę trudniejsza. Dodajemy tutaj marakasy, a tutaj nie gramy. Uwaga, gramy trzecią zwrotkę.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie wnet janczary piękne zrobię.
Spróbujmy zagrać trzecią zwrotkę jeszcze raz. Uwaga!
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie wnet janczary piękne zrobię. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie wnet janczary piękne zrobię.
Spróbujmy zagrać całą piosenkę od początku do końca jeszcze raz.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki Brzeg. A ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.